Co za talent!
Janek to indywidualista. Ma czternaście lat i swoje bardzo mocne zdanie. Niełatwo zdobyć jego zaufanie. Wie, kim chce być i wie też, kim na pewno nie będzie, na przykład chemikiem. Pozdrawia wszystkich nauczycieli pierwszej społecznej szkoły podstawowej w Radomiu. Gra na gitarze, a swoje umiejętności szkoli na prywatnych zajęciach. Śpiewu uczy się w szkole piosenki Elżbiety Zapędowskiej i Andrzeja Głowackiego. Uwielbia to miejsce i ludzi, którzy go tworzą. Kiedy nie śpiewa i nie gra, jeździ na krosie. To jego druga pasja.
Czas najwyższy na...
Muzyka to cała ona. Ma piętnaście lat. Nie lubi matematyki i to bardzo, ale podobno muzyka nie idzie w parze z matmą. Jako czterolatka wiedziała, że będzie chciała śpiewać, ponieważ od małego tańczyła i śpiewała przed lusterkiem, a w dodatku nazywała się gwiazdą szkolnej telewizji. Będąc małą dziewczynką bardzo chciała być pogodynką i bawiła się w prognozowanie pogody. Zresztą te filmiki ma po dziś dzień. Nie chciała ich nam jednak zaprezentować. Jest szaloną dziewczyną dążącą do spełnienia swoich marzeń, lubiącą podejmować nowe wyzwania w życiu. Każda porażka czyni ją silniejszą.
No właśnie, przed nami kolejny duet, a w zasadzie troszeczkę trio. Magdalena Kapciak i Jan Majewski, Jan i jego gitara. Zapraszamy serdecznie, zabierają nas do Hollywood w oscarowej piosence Lady Gagi i Bradley'a Coopera. Shallow.
Należą się podwójne brawa.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I found myself longing for a change. And in the bad times I feel myself.
Tell Something more. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling.
In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I feel myself. I'm on the deep end, watch as I dive in. I never meet the ground. Crash through the surface where it can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, shallow. In the shallow, shallow, in the shallow, shallow. We're far from the shallow now. Oh, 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 oh,
I'm on the deep end, watch as I dive in. I never meet the ground. Crash through the surface, waiting can't hurt us. We're far from the shallow now.
In the shallow, shallow. In the shallow, shallow, in the shallow, shallow. We far from the shallow now.
Ale nie krępujcie się w ogóle. Nie należy się krępować. Bardzo bym chciała usłyszeć opinię Szymona. Pozwolisz?
Z dziką rozkoszą. E, e, pozwalam i z dziką rozkoszą powiem, ci, powiem wam wszystkim, że mnie się świetnie tego śpiewa, e, słuchało. I powiem wam więcej. Świetnie współ, współbrzmicie. I tak sobie myślę, że jak Bradley Cooper i, i Lady Gaga na początku ćwiczyli ten utwór, to oni chyba tak dobrze nie śpiewali jak wy tego kawałka.
Na pewno, na
Mówię poważnie.
Dziękujemy bardzo.
pewno.
Ktoś kiedyś powiedział mądre słowa, że, że najlepszym sędzią tak naprawdę to jest publiczność. Sami posłuchajcie braw, bo wam się należą.
Poprosimy teraz o komentarz Magdalenę Wójcik.
Janku, przede wszystkim plus za gitarę, bo to jest zawsze duży plus, a jeszcze facet z gitarą zawsze robi wrażenie, a jeszcze dobrze grasz, to jest najważniejsze. Myślę, że wykonań tego utworu w internecie to już są, nie wiem, miliony na pewno i chyba trudno jest znaleźć swój indywidualny charakter, a wyście to złapali. Przede wszystkim nawet to, że w refrenie nie śpiewaliście w odległości, tylko w oktawach. Pierwsze słyszałam takie wykonanie. Myślę, że, że to jest lepsze nawet niż to, co zaprezentowała Lady Gaga i Bradley Cooper. Naprawdę fajne wykonanie. Oboje macie, macie fajne, długie włosy. Jak patrzyłam z tyłu na próbie, myślałam, że jesteś dziewczyną. Sorry, Janek, dopiero jak zaśpiewałeś, to mówię, ale fajny głos. <laughs> Miło się was słuchało, naprawdę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy wam serdecznie.
Żegnamy, dziękujemy już Magdzie, Jankowi i oczywiście jego gitarze.
Co za talent!